Ej, wstawaj.
Co? Po co? Nie widzisz, że się opalam? Daj mi spokój.
Ale oni już przyszli.
Kto przyszedł? Aha, to wy, kochani widzowie, wy już jesteście. No to skoro już jesteście, to lecimy z tym filmem. Jeżeli interesujecie się nowymi technologiami, no to doskonale wiecie, że jeżeli na przykład dzisiaj kupicie sobie nowy telefon, laptopa czy konsolę, no to za tydzień, miesiąc czy rok może okazać się, że ten sprzęt będzie już stary, bo wyjdzie jakiś nowy model telefonu z dziesięcioma aparatami, czy jakaś nowa konsola z trzydziestoma terabajtami danych. No ja sobie tak pomyślałem, że przecież w zasadzie w technologii druku trzy D jest dokładnie tak samo. A skoro ja mówiłem na tym kanale, że chcę się głównie zajmować drukiem trzy D, no to w ogóle niedopuszczalna jest myśl, że posiadam tylko jedną drukarkę i to tak naprawdę sprzed czterech czy pięciu lat. No bo o drukarce do żywicy tutaj oczywiście nie mówię, bo to jest zupełnie inna technologia i ona też w końcu doczeka się swojego materiału. A wracając już do naszego staruszka, bo tak ostatnio lubię nazywać tą drukarkę, no to postanowiłem, że dłużej tak być nie może i kupiłem. Ale zanim pokażę Wam, co kupiłem, no to oczywiście intro. Ale najpierw jeszcze muszę przenieść te paczki. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. No i oczywiście części. No to teraz już oficjalnie kupiłem nową drukarkę trzy D. No jak możecie zobaczyć po opakowaniach, jest to Ratrig V-Core trzy, wersja pięćset, pięćset na pięćset. No bo oczywiście mnie musiało ponieść największą drukarkę, jaką się dało, półmetrową kupiłem. No i w związku z tym, że jest tutaj naprawdę sporo paczek, a to jeszcze nie wszystkie, bo nie wszystko mi doszło, no to dzisiaj zrobimy sobie unboxing. No i tym filmem rozpoczynamy oczywiście wielką serię filmów związanych z budową, konfiguracją, testami nowej drukarki na tym kanale. No a w związku z tym, że robię unboxing, to zróbmy go może troszeczkę inaczej. To pierwszy karton mamy już wstępnie odpakowany, tak jak możecie zobaczyć, ale zanim Wam pokażę pokrótce, co tutaj się tak naprawdę znajduje, to mam do Was jeszcze jedną taką małą prośbę, żebyście po prostu w komentarzach nie pisali, dlaczego wybrałem taki ekstruder albo taką głowicę, a dlaczego nie inny, bo ten będzie lepszy, bo ten jest gorszy i tak dalej, i tak dalej. Ja, wierzcie mi, że spędziłem naprawdę dużo czasu na różnych grupach na Facebooku, na Discordach, yy, ogólnie w internecie. Pytałem osób, y, które mają właśnie taką drukarkę Ratriga, albo też mają Vorona, które lepsze, jakieś przemyślenia. I tak naprawdę stwierdziłem, że co człowiek, to inna opinia na dany temat. I ja po prostu stwierdziłem, że zrobię taką konfigurację, jaką zaraz Wam pokażę. A czy ona będzie dobra?
To nie wiem, czas pokaże, nie chcę się dłużej nad tym tematem rozwodzić. Tak postanowiłem, tak zrobiłem, no i tyle. No dobra, to skoro ten temat mamy już zakończony, no to przejdźmy do unboxingu i z ciekawostek nagrywam to wszystko już drugi raz, ponieważ przedtem nie nagrałem audio. Mój błąd, trudno, no co zrobić. Także takie już drugie wrażenie, nie pierwsze, to po prostu będzie. I na sam start możecie zobaczyć silnik krokowy NEMA siedemnaście, dwieście kroków na obrót. Zastanawiałem się, czy nie wybrać czterysta, ale takie mieli w konfiguracji i w sumie stwierdziłem, że no nie będzie to na raczej miało wielkiego znaczenia przy tak dużym polu roboczym. A z ciekawostek jest to silnik L D O, który ma mieć wyższy moment obrotowy niż takie standardowe silniki krokowe. No i to ma zapewnić nam to, że nie będą nam się po prostu przesuwały warstwy. No i tyle. Pięć takich silników, nic specjalnego tak naprawdę. No a skoro mamy silniki, to trzeba je jakoś podłączyć, więc mamy okablowanie. Swoją drogą całkiem fajnie zrobione, bo mamy tak dwie końcówki różnie zaprasowane, chociaż widzę, że to już będę raczej musiał przerobić. No i w takiej gumowej izolacji jest to zrobione, więc powinno być wszystko cacy. No i mam nadzieję, że ta długość wystarczy tych przewodów, a jak nie, no to będziemy po prostu sobie je przedłużali. No i będzie stanowiło dla nas po prostu żadnego problemu. A skoro mówiliśmy o przewodach, to oczywiście zasilacz ponad dwustuwatowy. I możecie powiedzieć, że na tak dużej drukarki, dla tak dużego stołu będzie to za mało, ale za chwilę Wam powiem taki, taką ciekawostkę na temat tej drukarki, czym ona się będzie głównie różnić od tej mojej starej. I po prostu taki zasilacz nam wystarczy, bo nie będziemy tutaj używali mocy tego zasilacza do grzania stołu. A dlaczego, to zaraz po prostu się dowiecie. Zwykły zasilacz, jak możecie zobaczyć, nic tutaj specjalnego nie ma. Także przejdźmy sobie dalej już do czegoś ciekawszego, a mianowicie do ekstrudera. Jest to naprawdę bardzo fajny ekstruder, bardzo malutki zresztą ekstruder od Bontechu. Jest to L G X Lite, z tego co pamiętam. Oczywiście tutaj teraz macie napisane, co to dokładnie jest za ekstruder. Zobaczcie, porównajcie sobie do mojej ręki, nie? Jaki to jest malutki ekstruder, ale spokojnie. Gwarantuję Wam, że powinna jego moc w zupełności wystarczyć do pociągnięcia filamentu, tym bardziej, że będziemy robić ten ekstruder na Direccie, a nie na Bowdenie. Czemu tak? Bo wydaje mi się, że jednak Direct będzie tutaj dużo lepszy, tym bardziej, że waga jest bardzo mała tego ekstrudera, więc tutaj nie będzie stanowiło to żadnego o, problemu. No a jak będzie w rzeczywistości, zobaczymy, bo mam znajomego, który też robi podobną konfigurację drukarki, takie jak ja, też użył tego silnika, znaczy tego ekstrudera i miał pewien problem z nim, dlatego nie wiem, czy go jeszcze po prostu w przyszłości nie wymienię. No to na razie by było tyle, jeżeli chodzi o ten ekstruder. No dobra, to skoro ekstruder mamy za sobą, to teraz przyszł czas na najpiękniejsze pudełko wszystkich tych kartoników, a mianowicie głowica.
Jest to Rapido Hotend U H F, czyli ta większa. No i zobaczcie, już tutaj, no niestety folię mam, zdjąłem i tak dalej, pierwsze wrażenie, ale naprawdę spójrzcie, jak to pięknie ta głowica wygląda. No po prostu dzieło sztuki. No nie ma, no nawet tego teraz nie będę otwierał. Jedynie z takich ciekawostek wyjmę wam tą głowicę, bo tutaj będziemy mogli stosować dyszę typu wulkan, co zapewni nam naprawdę szybkie możliwości drukowania i na tym mi zależało. I z tego co wiem, to ta głowica nawet będzie za dobra na naszej drukarki. No ale czy tak będzie, po prostu zobaczymy. Nie ma co tu więcej mówić. Radiator typu V pięć w zasadzie, troszeczkę widzę jest przerobiony. Skarpetka do utrzymywania temperatury. No i to tyle, zobaczymy po prostu jak się będzie w praktyce sprawdzał, ale pudełko jest naprawdę, no naprawdę sztos. Dobra, skoro mamy już zasilanie, mamy już głowicę, ekstruder, no to teraz przyszedł czas na mózg całej drukarki, a mianowicie na płytę główną. Wybrałem tutaj Spidera i długo się zastanawiałem, czy wziąć płytę pod Klipera, czyli właśnie Spidera, będziemy, na nim będziemy instalować Klipera czy Dueta, ale jakieś z Duetem pracowałem i szczerze miałem trochę z nim problemów, a przy tak dużej cenie Dueta stwierdziłem, że w zasadzie można by było wypróbować coś innego. Także spójrzcie, jak pięknie tutaj będzie nam się prezentował Spider V jeden kropka jeden. Piękna płyta. No ale nie ma tutaj za dużo co o niej opowiadać. Płyta jak płyta, zobaczymy po prostu jak będzie działała. To tyle by było z ciekawszych rzeczy. Teraz przejdźmy do trochę może mniej ciekawych, mianowicie kartonik, w którym znajdziemy na przykład jakieś naklejki, krańcówki mechaniczne dwie. Zobaczymy, czy je zastosuję. No ale myślę, że tak, przewód dość długi. Zwykła krańcówka mechaniczna z przyciskiem. Nie ma co tutaj dużo o niej opowiadać. Są dwie oczywiście. Dodatkowo wentylator i turbina do schłodzenia. No i głowicy i, i wydruku. No też jest taka podstawowa, też nie wiem, czy jeszcze tego nie wymienię na coś innego. No ale parę złotych kosztowało, to po prostu wziąłem, żeby było. No i BLTouch, czyli czujnik do poziomowania całej tej drukarki. Bo stwierdziłem, że w końcu trzeba zamontować jakiś czujnik, a nie na kartkę papieru to robić. No i BLTouch wydaje mi się taki jeden z ciekawszych czujników, mały, poręczny, powinno się udać wszystko e, fajnie skonfigurować. No i na sam koniec najciekawsza w zasadzie rzecz z tego kartonu, a mianowicie MOSFET, który pozwoli nam na to, żeby właśnie zasilić z jednej strony płytę główną, a z drugiej puścić sterowanie na niższym napięciu, bo wtedy przy takim rozwiązaniu płytę możemy podłączyć na dwieście trzydzieści i przy niższym napięciu dwadzieścia cztery, takie jak nasza płyta, ten Spider będzie nam wystawiał napięcie. Będziemy mogli sterować po prostu grzaniem stołu i to zapewni nam dużo lepsze parametry, jeżeli chodzi o czas nagrzewania stołu No i kulturę pracy po prostu, więc myślę, że to rozwiązanie spełni nasze oczekiwania i będzie się wszystko szybko nagrzewało. No i dobra, i w tym kartonie znajdziemy takie rzeczy jak na przykład rurkę teflonową, masę śrubek, w zasadzie do poskręcania całej tej konstrukcji, podkładeczki, nakręteczki, jakieś mocowania, więc tutaj szybciutko wam tylko pokażę, no nie ma co tutaj opowiadać, ładnie pomalowany na czarno, proszkowo z tego co widzę. No i z najciekawszych rzeczy to w zasadzie są tutaj dwa siłowniki, no bo oczywiście ta drukarka będzie miała swoją obudowę, więc te siłowniki do podnoszenia całej tej klapy się po prostu przydadzą. Zawiasy, inne pierdółki, śrubki, także tu nie ma więcej co opowiadać. No i zobaczmy jeszcze, co znajduje się w tym ostatnim tutaj kartonie. A w ostatnim kartonie, który jest na tym stole, znajduje się oczywiście tak samo zestaw do skręcania tej drukarki, śrubki, masę, naprawdę masy śrubek ciężkich, yy, pasek zębaty i z ciekawszych rzeczy, które muszę tutaj docenić, Ratriga, wszystko jest w woreczkach strunowych ładnie opisanych, możecie yy, zobaczyć sobie, jak to ładnie jest opisane. Da się, da się, kurde, da się zrobić ładnie, żeby było czytelnie, kolejne mocowania. No i to by było tak naprawdę wszystko, jeszcze jakieś, no widzę tutaj nakrętki, też wszystko ładnie opisane, więc naprawdę tutaj szacuneczek za to. A my przejdźmy już do następnych kartonów. No to kolejne paczki przed nami, tutaj już mniej rzeczy, bo mianowicie znajduje się tutaj jedynie yy, na przykład mata grzewcza do drukarki marki Kenovo. To jest ta mata, o której Wam mówiłem, na dwieście trzydzieści tysiąc pięćset watów, więc naprawdę będzie się szybko nam ten stół nagrzewał, nawet przy tak dużym polu roboczym. No i oczywiście tutaj jeszcze jest grzałka, no i termistor. A w związku z tym, że to jest taka giętka mata, no to oczywiście potrzebujemy jakiejś twardszej podstawy i już Wam ją pokazuję. No i zobaczcie, w tym kartonie znajduje się taka mata, na której będziemy drukowali sobie oczywiście nasze druki. Jest to mata elastyczna i na magnes. Postaram się to teraz odczepić, co może nie być takie proste. O dobra, udało się. I zobaczcie, jaka elastyczna, fajna. Fajna, nie powiem. Tak się ładnie przykleja. No i oczywiście tutaj nie będę już tego otwierał, ale tutaj znajduje się cała podstawa aluminiowa. Naprawdę jest dosyć ciężka, ale przy okazji też solidna. No jak to wszystko skręcimy ze sobą, to w zasadzie będziemy mieli cały gotowy po prostu stół. No i nam zostały tak naprawdę już tylko dwa ostatnie kartony. No a w tych dwóch ostatnich kartonach znajdowały się po prostu profile do całej drukarki. Tutaj są profile do tej całej obudowy, no tu do całej konstrukcji. Niestety z kartonów już to wyjąłem przy pierwszym odpakowywaniu, ale nie ma co jak za bardzo co wam opowiadać. No możecie zobaczyć, że jeszcze tutaj się znajduje śruba trapezowa. Yy, dosyć długa, no ale duża drukarka, także też duża śruba trapezowa. No i z ciekawszych rzeczy tutaj mamy liniały.
Ale ich też nie będę wam tutaj odpakowywał, bo one są całe zaolejone, więc wszystko bym uświnił, a nie ma to żadnego sensu. Ale za to widzę, że naprawdę są solidnie zrobione. I tutaj naprawdę muszę z mojej strony dać wielkiego plusa, propsa dla właśnie firmy Ratrig za zapakowanie, bo pomimo tego, że przejechano przez całą Europę, ta drukarka wydaje się, że wszystko jest w jak najlepszym porządku. No jeszcze zobaczymy podczas składania, czy czegoś nie brakuje, no ale i tak, mówię, na przejechanie całej Europy z, z jednej strony do drugiej naprawdę dobrze było to wszystko zapakowane solidnie. No i tutaj za to należy się oczywiście łapeczka w górę, a my już przejdźmy sobie do podsumowania tego całego unboxingu. No to podsumowując, zobaczcie, ile tutaj jest części i tak naprawdę jeszcze to nie wszystko, bo brakuje mi poliwęglanów, jeżeli ktoś jest sprytny i zauważył to, że skoro jest obudowa, to czemu nie ma poliwęglanów? No bo je trzeba osobno zamówić, nie da się ich na stronie Ratriga zamówić, ale spokojnie już w tym temacie działam. No jeszcze na sam koniec zapomniałem wam oczywiście pokazać wszystkie części plastikowe, które wydrukowałem, bo jest ich naprawdę całkiem sporo i przyznam wam szczerze, że no moja drukarka, ta stara, dostała ostro po tyłku, no i będzie trzeba zrobić jej jakiś remont, bo są to części drukowane w A S A, no i czyli takim coś typu A B S, więc wysokie temperatury i niestety niektóre części się troszeczkę tam popsuły, ale spokojnie ogarniemy sobie. Też nie jestem w stu procentach zadowolony z jakości wydruku, no ale wydrukowałem tak, jak po prostu e, umiałem, no i tyle. A na sam koniec, nie wiem, co mam tutaj więcej powiedzieć. Taka konfiguracja, a nie inna. Czy to będzie dobre? Tak jak mówiłem, zobaczymy. Jeszcze raz szacuneczek dla Ratriga, że wszystko tak ładnie spakował. No i oczywiście standardowo nie zapomnijcie o Instagramie, no bo tam dostajecie wszystkie informacje wcześniej. Jakbyście byli tam, no to byście już miesiąc temu wiedzieli, że będziemy coś takiego budować, nową drukarkę. Tam wam o tym mówiłem. No i też wspominałem wam tam, że niestety przez to, że byłem chory, ten film wyszedł później niż planowałem. No i też przepraszam was za to, że czasami gdzieś tam się zapowietrzałem i tak dalej, a niestety bardzo mnie boli gardło. No ale poświęcam się dla was, bo chcę dla was to zrobić. I dajcie mi jeszcze znać w komentarzach, czy chcielibyście osobno taki materiał zbudowania całej drukarki, czy może na przykład jakiegoś live'ika z budowy, bo tak szczerze nie wiem, jak to jeszcze rozwiązać. Zobaczymy, no bo teoretycznie wszystkie instrukcje są na necie, nawet filmiki są na necie, jak zbudować, to po co ja bym miał to nagrywać. No ale jeżeli chcecie taki materiał, no to mogę dla was zrobić. Jak nie, to może jakiegoś live'ika zrobimy, a może jedno i drugie. Dajcie znać w komentarzach. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, miłego dnia. Cześć! Aha, no i jeszcze na mojej twarzy subskrybujka po boku dwa inne filmy, bo już dawno nie nagrywałem i zapomniałem. Także jeszcze raz, na razie, trzymajcie się i cześć. Ty, no i chyba spoko wyszło, nie? No co? Tradycja!